Okay, time, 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 time.
Musisz wyjechać. Nie.
No way.
<laughs> Nie.
Sorry, guys.
Ambaner. Ta walka nie ma sensu, bo Bandura by go pokonał w pierwszej rundzie. Nie ma kategorii, jakby formuły. Nie ma formuły, w której Soldicz by nie został przeze mnie ciężko znokautowany. <laughs> Nie no, żartuję, żartuję. Nie ma formuły, w której bym nie zginął podczas walki.
Słyszę. O kurwa! Co jest kurwa? Dawcy! Kurwa, chłop na motorze zapierdala 150, za czym zanim BMW 200 na godzinę. Co jest kurwa? Stop ham, stop ham!
Sytuacja jest prosta. Sytuacja jest prosta. Bardzo, bardzo, bardzo prosta. Królewiec zajmujemy od buta, to akurat to już nawet taki Franio nawet wie. Zajmujemy Królewiec od buta. W Królewcu, silnie ufortyfikowanym, Rosja składuje broń nuklearną. I teraz tak. My to przejmujemy i robimy trzy wystrzały. Trzy wystrzały. Mińsk, Moskwa, Petersburg. W dawny Leningrad napierdalamy. I dopiero wtedy, bez ani jednej ofiary polskiej, bierzemy telefon, dzwonimy i się pytamy, grasz?
Widzowie, zakładam z Mariem kanał z jedzeniem.
No popatrz, kto by się spodziewał, że akurat z jedzeniem.
<laughs> Będziemy jeździć, testować jedzenie. Idealne duo. Dobre, co? Wiecie, jak myślimy, żeby się nazwać? Bardzo dobre.
Lorenzo! Przestań! Chodź do tatusia.
Zajebałeś swojego kapo.
To nie jest mój kapo! Ja nie jestem Lorenzo!
Widzę teraz, patrz. Ale armia dzików.
Patrzcie, nie wiem, czy widzicie. To były one.
Kurwa.
Ej, co ty odjebałeś?
O kurwa.
Ej, idą tu! No nie, no ja się boję takich rzeczy, kurwa.
Bo one tu żarcie czują.
Patrz!
Jak zapierdala!
No.
Ty, atak, atak, atak! Patrz, one podsłuchują, powiedziałem, że idziemy tam na ławkę i poszły tam, poszły tam pod tą ławkę.
Dobra, ja to pierdolę. Nie, to pierdolone jeszcze piszczą jakoś dziwnie.
Ej, to są szpiedzy. Ej, patrz, jak się zesrałem, patrz, jak się trzęsę. Franek.
Nie był.
Jeszcze
Stream.
Dwóch gala, two short.
Broj, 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 broj.
No kurwa.
Kurwa mać.
Nie.
Ja pierdolę.
Nie.
Spikował jakoś dziwnie. Dobrze zrobiliśmy, Tomek, ja nie trafiłem.
Ewa, wiesz, jaki mamy prąd do zapłacenia, Ewa, za październik? Do października? Nie wiem skąd to. Słuchaj, słuchasz? 3400 zł.
A i to za jakie miesiące?
Nie wiem za jakie, dowiem się. Nie, to jest przesada, kurwa, co o chuj tu chodzi? Ewa, no chodź zobacz!
No ja ci wierzę, ale
No chodź zobacz!
nie wiem, skąd to jest w ogóle. Tyle ludzie w rok nawet za prąd nie płacą.
Ewa, co ty tu odpierdalasz? Masz jakąś koparkę kryptowalut czy co? 2800 plus więcej, kurwa, 3500.
Cześć.
On coś wrzucił.
Dobra. Cześć. O! O! O!
Zrobił ze mnie kukolda. Bez kitu, zostałam kukoldem, patrzcie.
Nie, że.
A właśnie, chciałem ten klip z moją siostrą zobaczyć. O co chodzi z siostrą Patiro? No i upgrade rowera będzie jakiś, nie? Co jest, kurwa, ty? Co jestem ja przecież?
Przecież to jestem ja! O co chodzi? O co kurwa chodzi jej? He? Ja piwniak. O co jej chodzi? Przecież to jestem ja. Czy wyruchałbym ją szczerze? Ej, szczerze? To nie, <laughs> trochę jakbym ruchał samego siebie. To by było leciutko dziwne.
Uważaj na głowę. No. Żeś kurwa, no powoli się to odkręca do chuja.
Kurwa dobrze, myśli, że ten.
No to z wyczuciem, kurwa, bo jebło. Żeś kurwa zajebał.
Kończą imprezę wcześnie, a ja nie. Dzisiaj jest niebezpiecznie, chowaj się. Wszyscy do góry.